Dzień dobry wszystkim, z tej strony Mistrz Geografii i witam Was w nowym odcinku z serii o górach. Pierwszym odcinku tygodniowego maratonu filmowego. Ten film jest o górach w Ameryce, czyli o Andach i Kordylierach. I zapraszam bez, bez zbędnego przedłużania do oglądania. Na początek wyjaśnię, o co w ogóle mi chodzi. Oba pasma, czyli Andy, które są tutaj, i Kordyliery, które ciągną się tutaj, powstały podczas orogenezy alpejskiej, która zaczęła się pod koniec mezozoiku i w sumie trwa do dzisiaj, więc ciągle te góry rosną. Wyższy szczyt Kordylierów to Mount McKinley, zwany obecnie Denali, który znajduje się tutaj, oraz Aconcagua, która znajduje się tutaj. Aconcagua znajduje się w Argentynie i ma wysokość sześć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza. Jest bardzo naprawdę ładna. Mi się podoba taki piętrzący się wysoko szczyt, ale McKinley też jest ładny. Ma wys-, jest odrobinę niższy, bo ma sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza, co jednak też jest bardzo dużo. Prawie tak, prawie tak jak trzy razy Rysy. On znajduje się w Ameryce, dokładnie na Alasce. To już koniec tego odcinka. Jutro będzie nowy odcinek z serii o demografii. Jeszcze nie wiem o czym, prawdopodobnie o migracjach. Zasubskrybuj kanał po więcej tego typu materiałów. Miłego dnia. Pa, pa!